Z nami jest fantastyczna Agnès Wuyam, która przyleciała tutaj prosto z...
Tuluzy.
No właśnie, powiedz mi proszę, Agnès, bo przed chwileczką mogliśmy podziwiać twój przepiękny pokaz, pokaz najnowszej kolekcji. Na co postawiłaś w swojej najnowszej kolekcji i czym się inspirowałaś?
Na kobiecość. Postawiłam na kobiecość, na piękno kobiecej natury. Inspirowałam się latami 20. i 30. tego wieku.
Już niebawem kolejny twój pokaz, tym razem będzie to połączenie Polski z Francją.
Tak, oczywiście. Będzie to pokaz Le Perle Toulousain w Toulouse. To odbędzie się 10 czerwca. Będzie to zupełnie inny pokaz, będą to sukienki wieczorowe, także myślę, że coś dla oka i coś dla duszy.
Agnès, powiedz mi proszę, czy ty masz swoje ulubione materiały, jeśli chodzi o kolekcję?
Tak, mam, jest to jedwab, jest to bawełna albo len. Są to naturalne materiały, które używam w swoich kolekcjach.
Jesteś osobą, która bardzo dużo podróżuje. Nie masz tak naprawdę prawie że stałego miejsca zamieszkania. Ciągle w samolocie, ciągle pokazy. Bardzo dużo się w twoim życiu dzieje. Czy porównujesz czasami, zdarza ci się porównywać świat mody?
Tak porównuję, jest zupełnie inna mentalność i ludzie po prostu czasami inaczej odbierają tą taką rzeczywistość naszą polską. We Francji się to odbywa inaczej, we Włoszech, ale myślę, że poziom polskiej mody nie jest najgorszy. Nie możemy sobie nic zarzucić.
Dzisiaj nie przyleciałaś sama, jest z tobą także spora ekipa gwiazd prosto z Francji.
Tak, oczywiście, jest ze mną Gabano, jest to gwiazda francuskiej telewizji. On występuje w Prince de l'Amour, a także teraz będzie może także w MTV francuskiej występował. No i ma dużo, że tak powiem, ludzi, którzy go podglądają. Jest naprawdę fashion. Jedną z jego kampanii była kampania dla Chanel. Myślę, że jest to ciekawa osobowość i dlatego go tutaj przywiozłam.
Agnès, jeśli chodzi o twoje plany na najbliższą przyszłość, nie skupiajmy się może na pokazach.
Na najbliższą przyszłość to jest nowa kolekcja t-shirtów właśnie dla Gabano, który będzie pokazywał te wszystkie rzeczy w telewizji francuskiej i będzie w ten sposób promował naszą wspólną markę.
Czy te projekty on zatwierdza, czy zdaje się tylko na ciebie?
Razem zatwierdzamy projekty, będzie to Agnès Wuyam by Gabano.
Fantastycznie, w takim razie życzę wam z całego serca, aby te koszulki podbiły serca nie tylko Francuzów. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.